Składał pan fałszywe zeznania podczas konfrontacji?
Nie składałem żadnych fałszywych zeznań i bardzo dziwne jest to, że pan Ziobro w czasie konfrontacji tu w Koszalinie i w czasie składania zeznań nic nie mówił o żadnym gwoździu, o żadnym nagraniu tej rozmowy naszej, która była w moim gabinecie, w kancelarii premiera. Dopiero po trzech dniach przedstawił to jako gwóźdź, ten, który miał być oryginałem. Później sam przyznał po jakimś czasie, nawet nie pamiętam ile to czasu upłynęło, że to nie jest oryginał, że to było przegrywane. Dzisiaj okazuje się, że to było trzy razy przegrywane, a nie tylko raz. Więc prokuratura w, pierwszym, w pierwszej swojej decyzji i postanowieniu umorzyła to dochodzenie ze względu na to, że nie można stwierdzić, że to jest nagranie oryginalne. Odwołał się pan Ziobro poprzez, nie wiem, nie chcę mówić, że swoje układy czy jakieś połączenia z wymiarem sprawiedliwości, bo przecież był ministrem. No i jest sprawa. Zobaczymy. Ja na pewno nie jestem winny w tej sprawie i nigdy fałszywych zeznań nie składałem. Jeżeli pan Ziobro po kilku dniach, po zeznaniach w Koszalinie i po konfrontacji ujawnił jakiś dowód, to znaczy, że tu zatajał. Tu zataił dowód sprawy. To co, zapomniał o tym, że nagrywał to?
Czyli u- uważa pan,
Skoro podstawą nagrania, jak sam twierdzi, było to, że jego przestrzegano przed tym, żeby z Andrzejem Lepperem był ostrożny i najlepiej jakby nagrał to. To co, zapomniał? Raptem amnezja? Zanik pamięci jakiś? Dziwne to jest wszystko.
będzie pan próbował udowodnić, że to wina leży bardziej po stronie Zbigniewa Ziobry, który zataił dowód przed prokuraturą?
Ale oczywiście nie tylko, że zataił dowód, ale również to, że nie ujawnił tego wszystkiego i że trzy razy była prze, prze, było to przegrywane z jednego y, odbiornika na drugi, później znowu z powrotem na laptop, znowu z powrotem na płytę. No przecież to można wszystko zrobić.
No ale jak pan wytłumaczy to, że pańskie zeznania z gwoździa różnią się od tego, co zeznał pan w prokuraturze?
Ale jak się różnią?
No prokuratura.
A nikt nie stwierdził, że się różnią czymkolwiek, więc wręcz i, i pan Ziobro stwierdził, że, że to, co pan Lepper zeznał w prokuraturze, to jest na tym nagraniu wszystko, tylko brak tego jednego odcinka, no końcowego spotkania. A ja nie chcę udowadniać, że mnie ktoś ujawnił tajemnicę czy, czy sprawy śledztwa, bo ja tego nigdy nie zeznałem. Ja zeznałem, że tylko uzyskałem informację, że w Ministerstwie Rolnictwa, w Departamencie Gospodarki Ziemią jest, jakby są działania służb, C B A, nie pamiętam dokładnie w tej chwili jak, ale że są prowadzone jakieś działania. Zawsze były prowadzone, jak ja pamiętam, w ministerstwie, właśnie w tym, w tym departamencie działania, bo różne podejrzenia były, różne donosy i tak dalej. Więc ja tę informację przyjąłem, czy ja z nią wychodziłem na zewnątrz?